Netflix po raz kolejny próbuje przeskoczyć samego siebie. Największa platforma streamingowa na świecie przyzwyczaiła nas, że właściwie w każdym miesiącu wypuszcza jakiś wysokobudżetowy hit,
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne.
które to właściwie odróżniają się od siebie tylko coraz to głośniejszymi nazwiskami na plakatach. W przypadku The Electric State Wielkie N postanowiło pójść o krok dalej i nie tylko nazwiska są tutaj głośne, ale także budżet. Największy budżet, jaki Netflix kiedykolwiek wydał, bo szacuje się go na 320 milionów dolarów. Bez kosztów marketingu.
Ile?
Czy The Electric State to coś więcej niż kolejna produkcja Netflixa, która zostanie zastąpiona w przyszłym miesiącu? Ja nazywam się Przemek, a wy oglądacie Filmożerców. The Electric State rozpoczyna się dość znajomo. Wprawdzie mamy tutaj do czynienia z alternatywną wersją lat 90., gdzie to sam Walt Disney stworzył autonomiczne roboty. Z czasem roboty stają się na tyle powszechne, że przejmują one prace, których ludzie nie chcieli już wykonywać. Sielanka nie może jednak trwać zbyt długo, więc maszyny buntują się przeciwko ludzkości i rozpoczyna się między nimi wojna. Ludzkość początkowo nie ma szans z maszynami, ale dzięki pomocy genialnego naukowca i jego nowego wynalazku ludziom udaje się okiełznać zmasowane ataki robocich napastników. Główną bohaterką jest Michelle, która podczas wojny z maszynami straciła całą swoją rodzinę, w tym genialnego młodszego brata. Dziewczyna, która straciła wszystko, dostaje promyk nadziei, gdy do jej drzwi puka pewien mały robocik. Nasza bohaterka podczas swojej podróży spotyka także byłego wojskowego, granego przez Chrisa Pratta, przemytnika i cwaniaka, który, a jakże, także posiada własnego robocika Hermana. Co tak naprawdę stało się z bratem głównej bohaterki? Jakie są prawdziwe intencje genialnego naukowca, który pomógł wygrać wojnę z robotami? Tego nasi bohaterowie będą musieli się dowiedzieć podczas swoistej podróży przez zniszczone tereny USA.
You famously never owned robots, did you?
I never trusted them.
I początek tego filmu naprawdę wydawał mi się wciągający. Wprawdzie pomysły wzięte tutaj trochę z Terminatora i Matrixa i innych tego typu filmów może nie wydawały się zbyt oryginalne, ale napawały mnie sporym optymizmem. Niestety, im dalej w las, tym motywy stają się coraz bardziej przewidywalne i generyczne, przez co film zaczyna zwyczajnie nudzić. Relacje między ludźmi wydaje mi się, że też nie przynoszą zamierzonych rezultatów. No chyba że twórcy chcieli przede wszystkim postawić na relacje między człowiekiem a maszyną, bo mnie osobiście najbardziej angażowała relacja między postacią Chrisa Pratta a jego robotem Hermanem.
Millie Bobby Brown najlepiej spisuje się jako buntowniczka, dziewczyna, która obrażona jest na cały świat, często zachowująca się w sposób irytujący. I pewnie co bardziej złośliwi by powiedzieli, że to jedyny typ roli, do którego ta aktorka się nadaje. Ale ja tak nie powiem. Kiedy jednak aktorka musi sprzedać nam dramat swojej postaci, to jej kreacja szybko się rozsypuje, prezentując nam poziom aktorstwa z nie najlepszych wcale produkcji z Disney Channel. A Chris Pratt? A Chris Pratt w tym filmie gra Chrisa Pratta, tylko tym razem przebrany on jest za Chrisa Hemswortha.
It's a great time to be Chris. Chris. <laughs> Oh, great. That's what they're going to use. <laughs>
Poza Chrisem Prattem i Millie Bobby Brown reszta obsady także prezentuje się imponująco. Naszego Steve'a Jobsa z AliExpressu portretuje tutaj chociażby Stanley Tucci, a w rolach głosowych, oczywiście w oryginalnej ścieżce dźwiękowej, usłyszymy m.in. Woody'ego Harrelsona czy Anthony'ego Mackie. Za film odpowiedzialni są Joe oraz Anthony Russo, których większość publiki z pewnością kojarzy z jednych z najlepszych filmów Marvela. Ba, niektórzy stwierdzą, że odpowiedzialni są oni za ostatnie dobre produkcje od Marvel Studios. Bo to właśnie oni odpowiadają za stworzenie m.in. Avengers Endgame. Niestety po rozstaniu z Marvelem panowie nie mogą poszczycić się z żadnym większym sukcesem. Ani Cherry z Tomem Hollandem, ani The Gray Man z Ryanem Goslingiem i Chrisem Evansem nie zachwyciły ani to widzów, ani krytyków. I muszę ze smutkiem w sumie donieść, że The Electric State dołącza do tej niechlubnej trylogii niewypałów reżyserskiego rodzeństwa. Trzymajmy kciuki, aby powrót do Marvela i Avengers był bardziej udany niż to, co panowie robili poza studiem. Ale żeby nie było tylko narzekania. The Electric State wygląda naprawdę bardzo dobrze. Efekty specjalne stoją na naprawdę wysokim poziomie, a niektóre kadry przedstawiające świat po wojnie z maszynami wyglądają naprawdę urokliwie. Sam już design robotów przywodzący na myśl pierwsze animacje Walta Disneya też potrafi być urokliwy. Widać faktycznie ten budżet na ekranie w warstwie wizualnej. Szkoda, że niestety tylko w niej.
They don't eat. They don't sleep. They don't blink. I blink.
Trzeba natomiast zaznaczyć, że The Electric State to przede wszystkim film dla młodszego widza. Netflix zdecydował się nawet na pełny polski dubbing, a film jest tak przeprowadzony, żeby nawet najmłodsze dziecko nie miało problemu ze stwierdzeniem, kto tutaj jest dobry, a kto zły. I może iż nie jest to wybitny film, a nawet można się pokusić o stwierdzenie, że jest to zmarnowany potencjał, to spełnia on swoją rozrywkową funkcję. Film, który możecie sobie odpalić wraz z całą rodziną w niedzielę między rosołem a schabowym. Nasza ocena dla filmu The Electric State to 2 na 6.
The Electric State z pewnością stanie się Netflixowym hitem, który przez kolejne tygodnie będzie okupował czołówkę pozycji na liście top 10 tej platformy. Do czasu, aż Netflix nie wypuści kolejnej swojej głośnej produkcji. To dość ironiczne, że film, który w jakimś tam stopniu opowiada o zagrożeniach związanych ze sztuczną inteligencją, sam wygląda, jakby był pisany przez nią. A ty, drogi widzu, czy masz zamiar obejrzeć film The Electric State? Zostaw komentarz, a jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw także łapkę w górę i zasubskrybuj Filmożerców. Do zobaczenia!